W dzisiejszym nagraniu będzie trochę lokowania produktu. Mianowicie chciałabym Wam pokazać, z jakich materiałów korzystam przy kursach Business English, w których mogę powiedzieć, że się specjalizuję. Jak wiecie, u mnie na zajęciach online lekcje są jak najbardziej obudowane przez tą technologię, tak? Mamy ten swój dokument Google, gdzie macie wszystkie materiały, gdzie mamy interaktywne linki, gdzie mamy interaktywne fiszki. To wszystko macie zebrane w tym właśnie jednym miejscu, ale w absolutnie ciekawy i, jak ja to lubię mówić, nieinwazyjny sposób. Natomiast ja bardzo często wychodzę z założenia, że jednak ten podręcznik być musi. Lubię też, kiedy kursant ten podręcznik ma, jeżeli nie w formie e-booka, to wtedy w formie analogowej, tradycyjnej. I dzisiaj chciałam Wam pokazać takie podręczniki, z których właśnie ja korzystam. Numer jeden to będzie Market Leader. Wy widzicie lustrzane odbicie. To jest w ogóle absolutnie numer jeden na rynku. To jest must have osoby, która w ogóle chce funkcjonować w ogóle w świecie biznesu, w korporacji, w dużej firmie międzynarodowej. Market Leader, bardzo ważna pozycja. Ja do tego Market Leadera oczywiście mam dodatkowe materiały, które oczywiście mam również w formie online. Ja mam swoją wielką, grubą książkę nauczyciela, gdzie mam dodatkowe dla Was jakieś tam zadania, natomiast ja oczywiście te zadania przerzucam do online'u. Mało tego, ja nie wymagam od Was, jak Wy tę książkę macie, żebyście Wy ją nosili na przykład na lekcję. Nie, bo w ogóle bardzo często moi kursanci mają ze mną zajęcia z miejsca pracy, tak, z jakiejś sali konferencyjnej wyrywają się w czasie pracy, rezerwują sobie miejsce i stamtąd się łączymy. Ta książka nie jest Wam potrzebna, kiedy widzimy się online, ok? Nie jest tak, że ja mówię, no dobrze, to dzisiaj otwieramy książkę na stronie 17, ćwiczenie czwarte, bo to nie o to chodzi, bo lekcje online są dynamiczne, są zupełnie inaczej angażujące kursanta. Więc, tak jak już mówiłam, wszystko jest w online, ale podręczniki Wam prezentuję. Podręczniki są zawsze w cenie kursu i grzecznie do Was przychodzą kurierem, więc Was nic nie interesuje tak naprawdę. Ja mam taką zasadę, że z kursantami robimy sobie plan, jakie są kursanta oczekiwania i potrzeby wobec kursu biznesowego i następnie pokazuję swoją propozycję, jak ja widzę ten kurs, robimy sobie kilka lekcji i kursant mi mówi, czy czuje chemię z tymi materiałami, czy nie. Tu jest następny Market Leader, tylko wyższy poziom. Oczywiście tych poziomów są jeszcze niższe, oprócz tych, które pokazuję, są jeszcze wyższe, ale ja akurat wzięłam te, które miałam pod ręką, przygotowałam sobie, żebyście tylko zobaczyli, jak to wygląda. Te książki są nowoczesne, tutaj zawsze są artykuły bardzo ciekawe, które są adaptacją z największego pisma biznesowego, czy jednego z większych, czyli Financial Times. Są bardzo ciekawe, bardzo często są to prognozy dotyczące tego, co się będzie działo na rynku, więc fajnie jest to sobie wspólnie analizować i dzielić się swoimi poglądami, bo to też jest ważne, żeby nauczyć się operować tym językiem biznesowym w języku angielskim i wypowiadać się na przykład podczas spotkań, jeżeli rozmawiamy o strategiach firmy lub przyszłości branży. Bardzo fajne słownictwo, Market Leader absolutnie numer jeden. Jeszcze raz pokażę, tu mamy Market Leader na przykład Upper Intermediate, tu mamy Intermediate. Oczywiście poziomów jest więcej, więc to są takie must have, jeżeli chodzi o Business English. Kolejna rzecz, którą kursanci uwielbiają i ja sama zakochałam się w tych materiałach, to jest Meetings in English. To jest absolutnie fenomenalne. Może szata graficzna nie jest zbyt pociągająca, nie jest zbyt atrakcyjna, ale to nie ma znaczenia, dlatego że tak naprawdę to, czy wy sobie robicie ćwiczenia w tej książce, czy nie, to w dużej mierze zależy od Was, dlatego że ja oczywiście te wszystkie materiały mam online i my sobie je robimy wspólnie na lekcji, czasem jest jakaś praca domowa, ale ona też jest przełożona na jakąś platformę online, gdzie wy sobie te zadania robicie. Natomiast ja mam świadomość, że jest dużo kursantów, dużo w ogóle ludzi, którzy lubią jednak mieć tą książkę, lubią sobie coś tam sobie czasem napisać, coś tam sobie czasem zanotować, to jest absolutnie okej, to jest absolutnie w porządku, ja to rozumiem, akceptuję i też staram się na te potrzeby odpowiadać. Ta książka jest świetna, dlatego że to nie jest naszpikowane słownictwem, tak jak na przykład Market Leader, o którym wspominałam, natomiast w tej książce mamy świetne zwroty potrzebne na spotkaniach. Bardzo często z kursantami w ogóle zaczynamy od tego kurs Business English, bo na przykład jak sobie spojrzymy na spis treści, to mamy na przykład słownictwo, a widzicie, no tak trochę średnio, słownictwo i zwroty, których użyjemy, kiedy aranżujemy spotkanie, czyli na przykład can we find time to meet? How about Monday at 8? Does Tuesday at 4 suit you, tak? Różne takie naprawdę, to są zwroty, które wydają się oczywiste, ale one w gruncie rzeczy, no trzeba je poznać i trzeba się z nimi zaprzyjaźnić i ja właśnie jestem od tego, żeby was ich nauczyć i was z nimi oswoić. Mamy tutaj na przykład potwierdzanie spotkań, przekładanie spotkań po angielsku w mailach, w SMS-ach oraz na żywo, czy tam przez telefon, bo tego też Was uczę, bo czasem te języki się od siebie różnią. Też pamiętajmy, że w ogóle język biznesowy jest inny niż taki standardowy angielski. To są często inne słowa, albo to są te same słowa, które są używane w języku angielskim, powiedzmy takim general, takim codziennym angielskim, ale one w biznesie na przykład znaczą już co innego, tak? Także mamy tutaj jeszcze no, planowanie spotkań, networking, też bardzo ważna rzecz, czyli nawiązywanie kontaktów na przykład podczas przerwy w konferencji, jak w ogóle robić small talk. To tak na dobrą sprawę to też jest sztuka, tak? Trzeba wiedzieć. Rozmawiamy też o różnicach kulturowych, o których też jeszcze zaraz powiem przy okazji następnego podręcznika. Tutaj mamy też prowadzenie spotkań, jak ta chairperson, tak, czyli osoba prowadząca spotkania, jakiego używa języka, na przykład co mamy dzisiaj, what's on the agenda, tak, co dzisiaj mamy w planie, I pierwszy punkt w naszym planie to jest to, idźmy dalej, tak? Let's move on. Let's not get off the point, tak? I tak to są takie zwroty, których używamy stricte na spotkaniach i dlatego ja często polecam kursantom, żeby od tego zaczynać, dlatego że kiedy wchodzą na spotkania, po nawet kilku lekcjach na podstawie tego podręcznika, to od razu odczuwają te efekty, tak? Mówią mi, co zgłaszają bardzo często, naprawdę bardzo dużo pozytywnych opinii słyszałam, mówią wszyscy, że już jakby wiedzą, o co chodzi, tak? Że też się wypowiadają i czują się bezpiecznie na tych spotkaniach. Więc naprawdę to jest bardzo fajne, żeby tak się obyć z tym takim językiem spotkaniowym, tak? I w jakichś tam interakcjach w międzynarodowym środowisku. Ja tutaj sobie przygotowałam te swoje książeczki, tak w kolejności, które chciałam pokazać, ale tak pomyślałam, że to byłby dobry moment na pokazanie Wam English for Socializing. To jest w ogóle świetna też książka, bo w niej mamy biznesowe sytuacje, biznesowy angielski, ale tak naprawdę jak się odnaleźć w sytuacjach poza spotkaniem. Czyli właśnie tu jest ten nacisk na ten small talk, tu jest też dużo ćwiczeń z tego, jak na przykład o czym rozmawiać czasem, jak rozmawiać podczas biznesowej kolacji w międzynarodowym środowisku. Bardzo dużo jest różnic kulturowych, czyli na przykład co można powiedzieć, nie wiem, biznesmenowi z Arabii Saudyjskiej, a co nie można przedsiębiorcy z Japonii, tak? Więc bardzo fajna książka. Ja raczej nie polecam kursantom, żeby jej kupować, dlatego że jakieś tam niektóre czasem elementy ja sobie z tej książki biorę i Wam przedstawiam. Natomiast no, czasem się zdarza, że ktoś rzeczywiście jest skoncentrowany na tym, to chce, to jest najważniejsze wtedy i owszem, nad tym sobie myślimy. Tak jak wspominałam, nie musimy mieć książki na lekcji, bo wszystko mamy w online. Dobrze, dalej, co Wam jeszcze chciałam pokazać? Chciałam Wam jeszcze pokazać Email English, kolejna super książka, dzięki której uczymy się, jak pisać maile. Sztuka, wbrew pozorom to jest sztuka. Bardzo często kursanci mówią: słuchaj, naucz mnie pisać takim prostym językiem, bo jak ja dostaję maile na przykład z centrali w, nie wiem, Kalifornii, to te maile są takim prostym językiem pisane. Słuchajcie, żeby pisać tym prostym językiem, naprawdę trzeba mieć zaawansowany angielski. Właśnie na tym polega sztuka, żeby w kilku słowach wyartykułować, o co nam chodzi. Więc taki kurs bardzo Wam polecam, jeżeli dużo piszecie po angielsku, obsługujecie korespondencję, głównie elektroniczną, ale nie tylko, bo zdarza się, że i nie. Wtedy absolutnie Email English ćwiczymy wspólnie. Tutaj dodatkowo mamy English for Emails, też fajne. Pomimo to, że są maile, bardzo często też są słuchanki tutaj. Aha, i co jest fajne, Jeszcze tylko wrócę na chwilkę do tego English for Socializing, English for Emails, English for Meetings. Te podręczniki ja wybieram też z racji tego, że to nie jest angielski królowej brytyjskiej, ok? Także musimy o tym pamiętać, że w momencie, kiedy uczymy się angielskiego dla biznesu, prawdopodobnie nie będziemy robić interesów z królową brytyjską. A na szczęście ten trend już mija, ale bardzo długo w podręcznikach te materiały, które były, były takim super czystym brytyjskim angielskim, który w zasadzie chyba mało kto operuje, bo nawet ten londyński angielski już się taki zrobił, a trochę umiędzynarodowił. I w ogóle mamy coś takiego, takie zjawisko, które nazywamy powstaniem angielskiego międzynarodowego, tak? I mamy do czynienia w słuchankach z tych książek na przykład z różnymi akcentami, co jest w ogóle fenomenalne, tak? Bo prawdopodobnie nie będziecie robić interesów tylko z Brytyjczykami, tylko z Amerykanami, tylko będziecie też robić jakieś tam interesy, czy będziecie mieć spotkania z Włochami mówiącymi po angielsku, z Chińczykami mówiącymi po angielsku, czy też może macie obsługę IT w Indiach i mamy hinduski angielski. Mamy chiński angielski, który też jest no, challenge'em, mówiąc po korporacyjnemu. Tak, dalej. No tutaj mam taki jeden akurat podręcznik do tych certyfikatów Business English. No, tym powiem szczerze, że z mojego doświadczenia na przykład jeszcze się nie zdarzyło, mi przynajmniej, ani moim kursantom, z którymi współpracowałam, że ktoś im w pracy powiedział: słuchaj, nie pójdziesz dalej, jeżeli nie masz tego i tego certyfikatu z biznesu. No raczej nie. Tak naprawdę najważniejsze jest to, żeby dobrze operować tym językiem. Certyfikaty tak naprawdę, o które się pyta ktoś, to są te cambridge'owskie typu FCE, chociaż FCE już teraz rzadziej, bardziej ten C1 Advanced, więc no nie wiem, jeżeli u Was w branży ktoś tego wymaga, ja oczywiście chętnie pomogę, chętnie przygotuję, natomiast nie słyszałam o tym, żeby one były aż tak bardzo ważne, ale mogę się mylić, bo być może w niektórych branżach, z którymi akurat ja nie miałam do czynienia, rzeczywiście to jest ważne. Ostatni podręcznik, który chciałam Wam pokazać, ostatni, ostatni, to jest In Company. No powiedzmy stosunkowo młody podręcznik. Ja tak naprawdę jeszcze troszkę się z nim obwąchuję, mówiąc brzydko. On mi się podoba, dlatego że <laughs> no właśnie, bo jak wspomniałam o tym market leaderze na początku, naszpikowanym słownictwem totalnie, to ciężko jest mu zrobić konkurencję. Ja tak naprawdę szczerze jeszcze nie znalazłam jakiejś takiej wartościowej konkurencji dla tego podręcznika, ale In Company też nie robi właśnie konkurencji temu podręcznikowi, natomiast powiedzmy, że troszkę łączy elementy na mój pierwszy rzut oka właśnie z Market Leadera razem z tym English for Meetings, czyli są zwroty właśnie takie, których używamy podczas spotkań czy aranżując spotkania, są też jakieś tam słówka, to gdzieś tam jest takie połączenie, to jest fajne uzupełnienie do kursu biznesowego. Także też elementy z tego podręcznika się pojawiają u mnie na kursie. Oprócz tego oczywiście korzystamy z autentycznych materiałów online, korzystamy z różnych nagrań. Chcę jak najbardziej, żeby mój uczeń, który uczy się Business English, był wyeksponowany, czyli żeby miał do czynienia często z różnymi akcentami. Dla mnie jest to bardzo ważne. Czyli na przykład oglądamy jakieś wideo, kursant ogląda wideo i ma odpowiedzieć mi na pytania z tym związane, a w wideo wypowiada się na przykład tajski przedsiębiorca, tak? Zrobiłam to niejednemu mojemu kursantowi, że kazałam to oglądać. To nie jest łatwe, ale im więcej osłuchujemy się z tymi naprawdę, naprawdę różnymi akcentami, które nie są lepsze lub gorsze, one są po prostu inne i to nam pomoże gdzieś tam w przyszłości lepiej się komunikować i będzie mniej strachu, bo już będziemy mieli przeświadczenie, o, już to słyszałem, dobra, czyli jak to się mówi tak, załóżmy, nie wiem, w Nigerii, to znaczy, że to znaczy to, ok? No, także to są podręczniki. Zapraszam na kurs Business English.